Witam was bardzo serdecznie, moi kochani widzowie, na kanale Jawor ale leniwy. Zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę i dzisiaj jesteśmy na pierwszym odcinku z Fortnite'a na tym kanale.
Plusikowy przekazuje pięć złotych.
E, Skins Only, okej.
Siemanko uśmiechnięta buźka, co tam u ciebie i pozdrawiam.
Bardzo dobrze u mnie właśnie nagrywam odcinek na kanał Jawor ale leniwy. Pierwszy odcinek z Fortnite'a na tym kanale, tak, Fortnite też będzie na tym kanale. Także dzień dobry, gramy Fashion Show'a z randomami. Jest taki tryb tutaj e, polecany przez Epic Games. Zobaczmy, jak to działa, z czym to się je i czy ja wygram, bo generalnie jak patrzę na te wszystkie skiny, to takie ponuraki, a mój jest pogu totalne. Okej. Nie wiem, o co tu chodzi. Póki co biegamy. Jest totalny dym. Ja ściszę trochę gierkę, bo gierka jest ewidentnie za głośno. I zobaczmy, co tutaj będzie się działo. Pozdro YouTube. Właśnie, bo jesteśmy na streamku na Twitchu, Twitch T V slash Jawor, polecam serdecznie. A i przypominam o wpisaniu kodziku Jaworski przez trzy w sklepie Fortnite. Regularne giveawaye są na kanale znowu Jawor, na moim głównym kanale Fortnite'owym. Okej.
Trołek przekazuje trzy złote.
Nie mam pojęcia, na czym to polega.
Dodasz do F O R T A nick Hentrołek Games.
Z chęcią, ale dodaję tylko subików z Twitcha yy, i watch the two players show off on the runway. Okej. I co? I mam zagłosować na któregoś z nich, tak? No to tu mamy rekina. Tu mamy jakąś random babkę. A, ja muszę... Okej, rozumiem. I stajemy jakby w miejscu skin... Dobra, rozumiem. Już rozumiem, jak to działa. Dopiero po trzech rundach się skminiłem. Spoko opcja. Dobra. O, tutaj ewidentnie pan odpada, moim zdaniem. Pan. Chociaż... Kurczę, ciekawy, ale mimo wszystko ja wolę tutaj stanąć. Mimo wszystko ja wolę tutaj stanąć. Czyli na tym polega ten fashion show. Ej, spoko opcja. Podoba mi się. Yy, także subskrybujcie koniecznie kanał, jeżeli chcecie więcej odcinków z Fortnite'a. Yy, na kanale Jawor, ale leniwy, to zostawcie też tutaj tysiąc pięćset łapek w górę i wtedy będzie kolejny odcinek z Fortka. O, teraz ja. Dobra. Dzień dobry. Z kim się konkuruję? O, może być ciężko. Ale mimo wszystko, no spójrzcie na mnie tutaj. Ja tu wam zatańczę. A, Skins Only to jest. A my nie wiemy. Jaka beka, my nie wiemy. Dobra, słyszę u siebie sporo kroków. Ja przeszedłem dalej? A, nie wiadomo, kto przeszedł dalej. Okej. Zobaczymy co dalej, jak to się tutaj potoczy. Co my tutaj mamy? O, no to jest mój crush. Uwielbiam tego skinka. Ja tutaj zostaję ewidentnie. Także, no tak jak mówiłem, więcej Fortka, wiecie co robić. A ciekawy jestem, jak Fortnite na kanale Jawor, ale leniwy. Okej. Czyli my nie wiemy tak na dobrą sprawę. Potem będzie wyłaniany zwycięzca? Połowa pewnie odpadnie i będzie dalej jakby grała. Tu ten złoty... Nie no, ten skin jest mech straszny. To tutaj. Tamten skin imo pogo. A ten taki... Taka elficzka, czy cholera wie, ładnego kwiatka ma bardzo. Także imo... Ja bym ją wybrał.
Tirki będą wieczorkiem. Widzowie na czacie dopytują, dlatego widzom też na czacie będę odpowiadał czasami. Eee, pieseł i tu panienka. Co on tutaj ma? Plecak niepasujący, a pieseł... Pieseł ma totalnie kilof niepasujący. Ja idę tu. Ja idę tutaj. Dobra. Sztos, totalny taki trybik. Ej, fajnie, może będę częściej nagrywał takie trybiki właśnie na ten kanał. Spoczko opcja. Runda druga się zaczyna i uwaga. Jak to teraz wygląda? Watch the two players show off on their... Aha, czyli... Okej, czyli teraz oni tańczą. Ten tu tańczy, a tamten co robi? Chodź, bałwan. Bałwan nie wie, co robić chyba. Nie no, nie mówcie, że bałwan wygrał. A nie, dobra, myślałem. Bałwan nie ogarnia, co się dzieje w ogóle. No tutaj kolega ewidentnie wygrał, no. Bałwanik nie ogarniał tematu. Na podium? Tak, później będzie podium, dobra, rozumiem. O, znowu tutaj elfka kontra rekinka bez głowy, bo to chyba skin rekina. A nie, ma jakby głowę. Ta emotka fajniejsza, bardziej mi się podoba. Lecimy tutaj. W sumie mogę wziąć Flosa tak po dłuższym namyśle, teraz myślę. O, mam Flosa! O, ale będzie Flos tańczony. Będzie Flos, we Flosie się każdy zakocha. Ludzie pomyślą, ale O G gracz. Na sto procent wybiorę jego. Jestem ciekawy, jak długo będzie trwał ten w ogóle, yy, ten fashion show. No tak wiecie. No to właśnie, to jest jedna emotka, z której wziąłem, taka typowa. No tu jest więcej osób, ja bym i tak poszedł w żelka, bo tamta faktycznie jest zbyt typowa. Ja tamtą też mam, nie użyję jej na sto procent. Bo ja sobie wybrałem kilka emotek przed, jakby przed startem tutaj. E, jeszcze na streamku. Polecam wam być na streamkach, bo na streamkach e, nie omija was żaden content. O, teraz ja. Dobra, tańczymy Flosa. Teraz Flos jest tutaj tańczony i ludzie pójdą na mnie. Patrzcie, cyk. Ale zapraszam serdecznie. Zapraszam. O, już widzę, że tutaj ewidentnie wygrana po mojej stronie. No kto by się nie skusił na Flosa, słuchajcie. Kto by się nie skusił na Flosa? No przecież, że tak. Dobra, cyk. Mam nadzieję, że punkcik został zdobyty. Jak wygram, to będzie sztos totalny. Ale mam nadzieję, że póki co mam dwa punkciki. Dobra. Ten mi się, ten totalnie mi się ten skin nie podoba. Nim jest taki... O, teraz założę chociaż maskę Ironmana, ale mimo wszystko ja idę tutaj. Ten kręci piruety, chociaż tamten fajnie klaszcze. Ale nie, te piruety tego mi się bardziej podobają. I ten jego odcień różu jest przecudowny. Także my zostajemy tutaj. Cyk.
Dobra, zapraszam kolejne osoby. Co nam tutaj zaprezentujecie? Ten jedzie na skuterze. Ten stoi, ten za samego O G Skull Troopera dostaje, nie? A nie, to chociaż to nie może, to może nie być O G Skull Trooper. Kurde, nie no, ja skuterek idę. Przekonał mnie ten pies na skuterku. Chciałbym zobaczyć I R L psa jeżdżącego na skuterku. Dobra. Wspólna emota. Ale pokczamp. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Kolega ma jakieś planety, nuda. Pokaż, pokaż ty coś ciekawszego. O, ogień zajarany. Go tutaj. To jest taka miśka, ale jednak wiking. W sumie ciekawe spasowanie skina. Takie dosyć nietypowe. O co tu chodzi? Już wam mówię, widzowie, bo tutaj widzę, niektórzy dopytują. To jest fashion show tak zwany, czyli tutaj ładniejszy wygrywa teoretycznie. O, runda trzecia. Skiny, emotki, glidery. Czyli tutaj jest all in one. Dobrze, że wybrałem jakikolwiek glider. W sensie ja wybrałem parasolkę. Taką... Okej, ten ma rekinka, to jest ten, ta lotnia jest y, dość, dość dawna. Tutaj deska, nie no, ja idę w deskę. Idę w deskę mimo wszystko. Był Floss teraz hype? Zobaczymy, co zrobimy w tej rundzie. Musimy w tej rundzie coś ciekawego pokazać, bo lotnię wybrałem słabą, bo nie wiedziałem, jak ten fashion show działa, będę wiedział na przyszłość. O, dobra, okej. Co ja ma tu mam? Dobra, ja po pierwsze stylowo idę. Tak o. Oho. To jest zły znak. Tutaj parasolka, proszę bardzo. Taka o, parasolka. I ja tu mam o. Zobaczcie, jak idę kozacko. I jeszcze... Dobra, nie wiem, na kogo zagłosowali. Tutaj nie mam totalnie pojęcia. Mam nadzieję, że na mnie. Zrąbałem tą rundę. Ewidentnie ją skichałem. Co za muzyczka? A, bo to kolędowanie jest tutaj. Tak o. Dobra, pokażcie, co macie w środku. Ten ma parasolę złotą, no spasowaną. Ten idzie z radiem w ogóle. Wchodzi jak, nie wiem, jak na jakąś imprezkę. O! Za Meteor to ja szanuję. Meteor zawsze był szanowany i lubiany w Fortnite. Od Meteoru się Fortnite zaczął w końcu, nie? Dobra. Ile to trwa? Pewnie z dziesięć piętnaście minut, myślę, max, widzowie. Da ktoś kod do tego? Jest dostępny ogólnie w trybach od Epic aktualnie. Dobra, ten leci na lotni. Ten nic nie robi. No pokaż coś. Nie no. Ja tego tutaj wybiorę. Zakrasza na moim skinku wspaniałym. Dobra. Po czterech rundach the player with the most points wins. Okej, a co jak będą miały, nie wiem, więcej niż trzy osoby po trzy punkty? Ciekawe.
Dobra, ten nie widzę w ogóle, na czym leci. Ten ma fa- O, fajne skrzydełka, bardzo spasowane, podoba mi się. Stajemy tutaj. Cyk. No, jestem ciekaw, czy wygram. To już zaraz... O, tu chłop wyszedł, chyba już nie mógł, nie mógł tutaj dłużej wytrzymać. Dobrze. Co my tu mamy? Co ty nam pokażesz? Taką średnią lotnię, chociaż te noże fajnie się otwierają. A ty, Żelek, co nam pokażesz? Nic nam nie pokażesz. Nie no, no tutaj, no Żelek nie, nam nie zaprezentował nic specjalnego. Parasolkę miał. No z tą parasolką słabo, ja też słabo zrobiłem. Cyk. To już będzie chyba jedna z ostatnich par, tak mi się wydaje przynajmniej. Znowu mamy tą tutaj, o. Gość znowu mi się zbagowało, nie widziałem, na czym leciał. Tu kręci piruet. Ty znowu robisz to samo. Ale tak ci latają te włosy, że ja staję tutaj. Przekonałaś mnie. Okej. Runda czwarta. A, and items. O! Okej. Czyli jeszcze są run- czyli są cztery rundy, czyli ostatnia runda została w tym momencie. No tak, bo w sumie tam było napisane. Nie zwróciłem na to uwagi. Po czterech rundach. Czyli cztery punkty można mieć maksymalnie. A co ja mam zrobić tutaj? A! Mam wziąć ten, itemki. Dobra. Oj, nie granatnik. Ja wezmę ku... O, o, o! Mogę to wyrzucić? Nie, weź to wyrzuć. O! Ja wezmę kuszę. Kusza idealnie pasuje do mnie, bo wiecie, bo ja jestem kolorowy, to miłość, te sprawy. Także kusza jest brana. Tak o. Chociaż tu jeszcze... Tu były jeszcze lamy. Hmm, no dobra, trudno. Jest jak jest. Zostajemy przy tym, co mamy. Kolego, jaki masz item? Co on wziął? On wziął aptekę do ręki. <laughs> Tamten znowu kręci piruety. Nie no, ja pójdę tutaj do niego za ten kolor skina. Ale ty jesteś piękny oczywiście. Ale strzelił er pe gie. Radio wziął? A to nie zwróciłem uwagi. Dobra, tu o balonik. Balonik bardzo mądre, bardzo pomysłowe. Za to tutaj zwykły pistolet. Nie no, za pomysłowy balonik ja biorę. Balonik fajnie wyglądał. To był bardzo dobry item.
Cyk. Mamy to. Okej. Kto teraz? Pokażcie się tutaj nam. Nasze gwiazdy. Rakietnica. Z fajnym skinkiem, pasującym do tego tutaj. A ten co ma? O! Fajerwerki. Przekonał mnie. Co prawda pies i fajerwerki to się nie łączy. Yy, to się dość mocno... Nie, nie przekonał mnie. Jeżeli yy, szanujmy pieski, nie puszczajmy fajerwerek. Ja północ... Ciekawostka, Sylwester spędziłem z, ze skiperem na rękach, bo niestety fajerwerki. Poproszę sadgę na czacie na Twitchu i poproszę w komentarzu tutaj na YouTubie, bo północ była ze skiperkiem w domu. Niestety, bo fajerwerki tak się bał. Także jest jak jest. Także no, to połączenie było takie trzy na dziesięć po dłuższym namyśle. Niby fajny efekt w gierce, ale mimo wszystko pies, fajerwerki. Mm-mm. Dobrze. O, teraz ja. Dobra, co ja wziąłem? Ja wziąłem łuk. Chodźcie, ja was zaczaruję mą miłością. Ja was kocham wszystkich. No chodźcie do mnie. Trzy osoby są u mnie, a tam są dwie. No i nie wiem teraz, co się dzieje. Patrzcie, jak ładnie tutaj. Nie wiem. Nie mam pojęcia, ile mam punktów. Mam nadzieję, że będę w topce. Ten znowu! Ej, przecież on był. Czemu on... Tu znowu nie szanuję za fajerwerki, ale on był z tym balonem. I co? I on ma mieć punkt więcej za ten balon? To scam będzie totalny. Jestem ciekaw, czy on tu wliczy dwa punkty. Okej. Top... Okej. Top trzy będzie na podium. O! Tu kolega. Kto będzie top dwa? I uwaga, kto będzie top jeden? Jestem top jeden! Wygrałem! Łatwiutko! Widzieliście? Wystarczyło pięknie dopasować skinka. E, S wygrana z randomami. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę. Mam nadzieję, że taki odcinek z Fortnite wam się podobał. Być może będzie taki więcej na kanale Jawor ale Leniwy. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa. Cześć.